Dzień dobry Państwu. Mamy zaszczyt z panią przewodniczącą Zakrzewską jako przewodniczący w tym przypadku Komisji Obrony Narodowej w imieniu Klubu Platformy, czy szerzej Platformy, przedstawić nasz punkt widzenia. piętnastą rocznicę NATO to jest pewna uroczystość. Odbywają się w całej Polsce uroczystości. Za y, godzinę odbędzie się y, ważne spotkanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w poszerzonym składzie z udziałem prezydenta w Pałacu Prezydenckim, gdzie mamy zaszczyt uczestniczyć. No, stanowisko w piętnastą rocznicę NATO to jest ogromna satysfakcja. To mimo niewielkich, ale jednak pamiętacie Państwo, przynajmniej starsi dziennikarze, a w mediach to jest utrwalone głosy sprzeciwu, że ten sojusz się nie opłaca. Trochę podobne głosy krytyczne wobec Unii Europejskiej. Możemy powiedzieć, że jest to spełnienie właściwie testamentu kilku pokoleń Polaków. Odbyło się w, sto, w, w dość szerokim zakresie akceptacji społecznej, który rośnie chyba od tamtego czasu. Nasz udział w NATO, w sojuszu, który zdał próbę w okresie jałtańskim podziału Europy, to NATO zapewnił pokój w Europie, to NATO doprowadziło do y, przekreślenia Jałty w ostateczności, między innymi oczywiście było wiele czynników i tego, że Polska jest dzisiaj w pełni demokratyczna, w pełni bezpieczna, w pełni niepodległa. I ten sojusz, w tym sojuszu oczywiście chcemy być, on nabrał dodatkowego wymiaru i dodatkowego znaczenia, zupełnie nieoczekiwanie w piętnastą rocznicę w świetle tego, co wydarzyło się i ciągle się dzieje i nie wiemy, co się wydarzy dalej na Ukrainie czy w szeroko rozumianej polityce rosyjskiej. Także raz jeszcze w imieniu Platformy wyrażamy w, tą, w tym uroczystym dniu wielką satysfakcję, radość z tego powodu. Dziękujemy wszystkim politykom pod tym względem. Właściwie, mówię, poza wyjątkami nie było poważniejszych różnic i nadal nie ma różnic. Wydaje się, że jest to jedna z nielicznych spraw, gdzie możemy mówić o konsensusie czy zgodzie narodowej, jeśli chodzi o nasz udział w NATO. Jeśli chodzi o aspekt wojskowy z tym związany, proszę o zabranie głosu panią przewodniczącą Zakrzewską i następnie, jeżeli państwo macie pytania, jesteśmy gotowi na nie odpowiadać. Proszę bardzo, pani przewodnicząca.
Chciałam, proszę Państwa, wyrazić uznanie dla naszej polskiej armii, która przez te piętnaście lat, począwszy od Partnerstwa dla, dla Pokoju, aż po profesjonalizację naszej armii, y, zmieniała się pod względem mentalnym, organizacyjno-technicznym. Y, nasza armia jest gotowa na wszelkie zagrożenia i mam nadzieję, że Doceniamy ich wysiłek przez te piętnaście lat, który uczynili. dwudziestego pierwszego marca w naszym parlamencie odbędzie się konferencja poświęcona piętnastoleciu wejścia Polski do NATO, na, które, na której będą osoby, które przyczyniły się do, do tego przedsięwzięcia, a między innymi pan premier Buzek, pan minister Onyszkiewicz, pan Jerzy Koźmiński, który był ambasadorem Polski w U S A w tym czasie i wiele innych ciekawych postaci ze Zgromadzenia Parlamentarnego NATO, więc zapraszam Państwa trzydziestego pierwszego marca o godzinie dziewiątej do sali kolumnowej. Dziękuję.
Jeszcze ostatnia uwaga. Jutro odbędzie się uroczyste posiedzenie Komisji Obrony Narodowej w Akademii Obrony Narodowej. Ono ma charakter uroczysty. Jest bardzo wielu gości zaproszonych, także ludzi, którzy brali udział w, bezpośrednio w podejmowaniu decyzji, jak na przykład ówczesny minister obrony Janusz Onyszkiewicz i, i wielu innych polityków. To jest w Akademii Obrony Narodowej w Rembertowie.